Karolina Filipkowska w naszym studiu. Czas na prognozę pogody na najbliższy czas. Dzisiaj taki bardzo ciepły i przyjemny dzień w Warszawie i tak chyba będzie przez najbliższe dni.
Nie tylko w Warszawie, jeszcze cieplej w zachodniej części kraju, tam nawet jedenaście dwanaście stopni na termometrach. Taka prawdziwa wiosna.
Już tak czuć tą wiosnę, no tak.
<laughs> Coraz bliżej do tej wiosny i czuć ją bardzo mocno.
Ale w górach jest to, co najważniejsze. Jak...
I jeszcze jest, ale jak zwrócisz uwagę, zaraz za stokiem już jest czarno, więc tego śniegu jest naprawdę niewiele. No i też w górach dziś dodatnia temperatura i jeżeli w najbliższych dniach będą występować opady, to raczej to będą opady deszczu. Niestety śniegu już w prognozach nie widać. Niezwykle krótki był ten czas, kiedy ten prawdziwy śnieg cieszył nas tym, jak padał z nieba. Zobaczmy mapę i zobaczmy, co dziać się będzie, bo tam bardzo ciekawa sytuacja. Już nie jesteśmy w obszarze podwyższonego ciśnienia. O krańce zachodnie w najbliższym czasie otrze się front atmosferyczny. Tam zdecydowanie zachmurzenie wzrośnie i tam będą występować opady. Nie śniegu, deszczu oczywiście, bo temperatura wysoka. dwanaście stopni u naszych sąsiadów. Jutro w Berlinie i opady deszczu, jeden stopień mniej w Paryżu, tam też przydadzą się parasole. Nie inaczej będzie na Półwyspie Iberyjskim, gdzie będzie padać, ale najcieplej będzie w Lizbonie do osiemnastu stopni, trochę chłodniej w Rzymie do piętnastu, a najchłodniej tam, gdzie słońca brakować nie będzie. Bezchmurne niebo w Kijowie, no i w Moskwie w obu miejscach dwa stopnie poniżej zera w najcieplejszym momencie dnia. W naszym kraju dziś wyjątkowo ciepło, szczególnie na zachodzie, bo tu na termometrach nawet do dwunastu stopni. Trochę chłodniej we wschodniej części naszego kraju od jednego do maksymalnie czterech, pięciu stopni. Opady głównie w Polsce południowo-wschodniej, lokalnie. No gdzieś ten śnieg się pojawi, ale w połączeniu z deszczem, więc to absolutnie nie to, czego byśmy sobie życzyli. Noc z ostrzeżeniami dla kierowców w większej części kraju będzie wyjątkowo niebezpiecznie, bo pojawią się mgły, mgły, które mogą być marznące, mogą osadzać szać na drogach, będzie wyjątkowo ślisko. Ta mglista aura dominować będzie w pasie centralnym, we wschodniej części naszego kraju. Zachowajmy szczególną ostrożność. Padać może w rejonie Zakopanego i Rzeszowa, tu opady deszczu, pokropi także na krańcach północno-zachodnich, a temperatura dość mocno zróżnicowana. Od minus siedmiu do maksymalnie sześciu, siedmiu stopni powyżej zera. Ostrzeżenia dla kierowców, praktycznie cała mapa świeci się w jakiś kolor. Czerwony ostrzega przed mglistą aurą. Poza tym utrudnieniem dla kierowców będą opady deszczu, które też spowodują, że nawierzchnia będzie śliska.
Kolejny dzień ze sporą ilością słońca, szczególnie na południu, w, w południowo-wschodniej, wschodniej części kraju. Za to nad Polskę zachodnią, północno-zachodnią nasuną się chmury. Tu może pokropić deszcz. Nadal dość wysoka temperatura, dochodząca nawet do dwunastu stopni, tyle w rejonie Szczecina. Jednak umiarkowane porywy wiatru mogą spowodować, że to odczucie chłodu będzie potęgowane. W trakcie dnia ostrzegamy kierowców przed opadami deszczu, one nie będą sprzyjać podróżowaniu. W środę padać w dalszym ciągu może w Polsce zachodniej. Temperatura troszeczkę niższa, już nie dwucyfrowa, ale nadal dziewięć stopni to bardzo przyjemnie. W czwartek opady deszczu na zachodzie, na północnym wschodzie również, no i na termometrach do sześciu siedmiu stopni. Kolejne dni z opadami w wielu miejscach. Przeważnie będą to opady deszczu, lokalnie mogą wystąpić opady deszczu ze śniegiem. Ciśnienie będzie spadać w niedzielę na barometrach tysiąc trzy hektopaskale, a na termometrach od dwóch do maksymalnie sześciu stopni. Jutro warunki biometeo w większej części Polski będą obojętne, w strefie opadów niekorzystne. Temperatura odczuwalna od jednego do dziesięciu, jedenastu stopni, a więcej w aplikacji Pogoda Interia. Do zobaczenia.